Sporty walki zacząłem trenować 20 lat temu w Lublinie. Jestem cały czas związany z Lublinem. Reprezentowałem Lublin zarówno w taekwondo, jak i w kickboxingu, gdzie udało mi się zdobyć medale z Mistrzostw Polski. Tak więc staram się zawsze godnie reprezentować naszą ziemię i myślę, że w MMA nadal będę to robił, bo Lublin jest dla mnie najważniejszy. Droga do MMA była długa i myślę, że w tym momencie jest to to, co chciałem robić przez całe życie i w tym czuję się najlepiej. Trafiłem do klubu K1, gdzie mam doskonałe warunki, gdzie mogę trenować, mam do dyspozycji matę, ring, salę. Tutaj też jestem instruktorem. Staram się po prostu przekazywać tą wiedzę zdobytą przez kilka ładnych lat i grupa się powiększa. Myślę, że w przyszłości będziemy Lubelszczyznę reprezentować w troszeczkę szerszym gronie, nie tylko ja. Na gali TFL 8 listopada dam z siebie wszystko. Jest to najważniejszy start, najważniejsza gala i będzie to coś, na co czekałem przez całe życie. Przygotowania rozpocząłem już, trenuję ciężko, staram się trenować 2-3 razy dziennie. Są to ciężkie przygotowania, zarówno bieg, przygotowanie lekkoatletyczne, jak i rozwijanie siły, wytrzymałości. No, staram się dużo sparować, dużo walczyć. Chcę, żeby ta walka była czymś wielkim. Jest dla mnie ważna i nie żałuję potu wolanego na treningach. Wynik walki nie jest aż tak ważny. Najważniejsze jest dla mnie, żeby była to dobra, solidna walka, która zadowoli wszystkich kibiców. 8 listopada na gali Thunderstrike chcę zaprosić cały Lublin, wszystkich moich kibiców z klubu, z Lublina. Myślę, że warto przyjść, obejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda. Będzie się działo.